Cześć, tutaj Piotr. Niedawno na moim kanale miałem okazję robić recenzję produktów firmy LYOFOOD z serii kosmicznej, między innymi astropierogi, ale również inne dania. Ten film możecie zobaczyć na moim kanale, zostawię też link do niego w opisie. Natomiast tamte dania były na tyle smaczne, że rzeczywiście zachęciły mnie do spróbowania ich oferty z innych linii. To jest taka linia ogólnoturystyczna, którą można dostać, wydaje mi się, że w sklepach takich turystycznych, ale oczywiście na ich stronie internetowej. Mam kilka różnych tych dań. Zaczniemy od takiego zestawu fusion, czyli trochę azjatyckiego, kurczak 5 smaków i takiego kruszonki z wiśniami. To, jak widzicie, są pięknie zrobione, ładnie zaprojektowane te pojemniki. Wszystkie torebki sobie stoją i jedyne, co potrzebujemy, to nalać tutaj wrzącej wody. I to jest liofilizowane, to jest mała porcja, nie wiem co to będzie, 370 gramów po uwodnieniu, a to jest 140 gramów po prostu deser. <clears throat> Tutaj jest instrukcja obsługi, dość prosta, aczkolwiek nie, jest i po angielsku, i po polsku, jak widzę. Więc otwieramy torebkę, nalewamy wody i tyle. Tutaj się chwalą, że skład tego jest bardzo prosty. Zobaczmy, co to jest. Filet z kurczaka, ryż, warzywa, grzyby, pędy bambusa, mąka ziemniaczana, sos sojowy i to wszystko. Bez laktozy i bezglutenowy, czyli nie ma konserwantów, nie ma jakichś specjalnych dodatków, a to dlatego, że metoda konserwacji, czyli liofilizacja, czyli takie mrożenie połączone z suszeniem, po prostu załatwia nam tą sprawę. Nie musimy mieć tych niezdrowych dodatków. Poza tym jest to bardzo lekkie. 82 gramy waży tylko to danie. Ok, otwórzmy to. Zajrzyjmy na sucho. Tak to wygląda. O, teraz widać. Tu jest torebka z przeciwutleniaczem, to trzeba wyjąć. No, pachnie lekko przyprawami. Tu jest taka mała zagadka w środku. Widzicie, są linie, do których trzeba nalać wody. Tych linii jest kilka. Ja widzę 4 w tej chwili. Ale tutaj jest wyjaśnione, do ile ma być mililitrów wody i że nalewamy do linii numer 3. Po nalaniu trzeba oczywiście to dobrze wymieszać i zostawić to na 9 minut, a to na 2 minuty. To lejemy do trójki, czyli trójka jest tam najniżej, bo to nie będzie zupa. Nie wiem, czy to widać?
O, powiedzmy, że ok. Dobrze. Zamykamy. Teraz nasz deser. Ten deser, który był w tych kosmicznych daniach, to też była kruszonka, był bardzo smaczny. A tu mamy, o, wiśnie widać. I nalewamy do linii numer... A, tu nie jest napisane, ale przykro. 70 ml wody. To jest niedużo, więc tutaj jest linia numer 2. Naleję do tej linii numer 2. A, już dobrze wygląda. Dobrze, zamykamy i widzimy się za 10 minut, kiedy to danie będzie gotowe. Ok, czas minął, więc najpierw deserek, który jest kruszonką z wiśniami. Tak. Mało, mało apetycznie, ale... I nasz kurczak 5 smaków z ryżem. No chyba konsystencja dobra wyszła. Nic nie zostało, w sensie żadnego proszku. Z grzybami, z warzywami, grzybami i ryżem. Good. Można to jeść bezpośrednio z torebki. Do tego jest tutaj ten drugi do oderwania otwór. I od tego zaczniemy. Ten kurczak jest tutaj w postaci takich włókien mięsa. Wszystko się nawodniło dobrze. Tak to wygląda. No.
Pachnie lekko jakimiś przyprawami, ale nie potrafię powiedzieć jakimi. Ale dość intensywny zapach. Trochę ziele angielskie wyczuwam. Jestem pozytywnie zaskoczony, ponieważ to danie jest liofilizowane. Właściwie nie ma śladu po tym, to znaczy ten ryż jest całkowicie miękki. Ten kurczak, on nawet się większy kawałek trafił. To jest takie normalne mięso, które czuć pod zębami. Jest to w miarę dobrze przyprawione, chociaż tych pięciu smaków tak naprawdę leciutko bardzo czuć. Nie jest to pikantne. No ja bym wolał, żeby było bardziej wyraźne ten pięć smaków. Pewnie sobie zaraz dosypię. Ale poza tym całkiem przyzwoite. Zwłaszcza ta konsystencja jest dobra. No i taki po prostu drobiowy smak. Uważam, że to jest udany wyrób. Natomiast jestem tego bardzo ciekaw. Tej kruszonki. Smakuje jak ciastko z wiśnią, rzeczywiście dobre, ale popełniłem błąd, którego wy nie róbcie. Mianowicie trzeba było to zostawić na 2 minuty, a nie na 10. Ja zalałem je jednocześnie, dlatego że ta kruszonka, ta chrupiąca część się niestety już namokła. To jest już, ale w smaku jest dobry cały czas, natomiast już tak nie chrupie, więc polecam to robić przez 2 minuty. Ogólnie rzecz biorąc, normalny taki mały obiadzik gdzieś na zewnątrz podczas wycieczki. Mieści się to w dużej kieszeni, jest leciutkie, udany wyrób. Można mieć troszeczkę swoich przypraw oczywiście, ale generalnie naprawdę dobre. Mam jeszcze kilka dań z firmy LYOFOOD do spróbowania, więc mam nadzieję do zobaczenia w następnych filmach.